Krasicki, Krasicki, Krasicki.
Ignacy!
Krasicki, Krasicki.
Ignacy!
Krasicki, Krasicki.
Ignacy!
Krasicki, Krasicki,
Ignacy!
Krasicki.
Ignacy! Witajcie w naszym kramie z bajkami!
Mamy dla was bajki różne, kwadratowe i podłużne, kolorowe i pstrokate, wesołe i smutne i w ogóle takie, jakie tylko chcecie. <laughs> Dawno, dawno temu żył sobie pewien pan, który nazywał się Ignacy Krasicki.
Podobno był księdzem poetów polskich.
Nie księdzem poetów polskich, tylko księciem poetów polskich. A?
Aha, to nie był księdzem?
No oczywiście, że był księdzem, nawet więcej, był biskupem, arcybiskupem, w dodatku gnieźnieńskim.
Podobno był bardzo wesoły i lubił czekoladę.
No, ale poza czekoladą najbardziej uwielbiał pisać wiersze.
A wy lubicie bajki? Ha, ciekawe, czy lubicie bajki nowe czy stare? Takie czytane przez dziadka i babcię na przykład?
No, przez dziadka i babcię, te stare też są fajne.
No fajne.
Zobaczycie, przecież tak, najfajniejsze bajki to są bajki Andersena, braci Grimm, La Fontaina, Fredry Brzechwy, Tuwima, Mickiewicza. Nieźle, co?
Dobra, dobra, dobra. A co z naszym kramem z bajkami?
No to co z naszym kramem z bajkami, z bajkami?
No.
No przecież Ignacy Krasicki pisał bajki dokładnie ku przestrodze i dla zabawy. W dodatku był świetnym obserwatorem. Zauważył, że niektóre ludzkie cechy podobne są do zachowania zwierząt.
Po prostu my ludzie jesteśmy bardzo podobni do zwierząt. Ale nie chodzi o wygląd zewnętrzny. Chodzi o zachowanie. No tak, tak, zachowanie.
Zachowaniem. Rzeczywiście, rzeczywiście. A czy znacie takie powiedzenie? Na przykład <laughs> głodny jak?
Wilk.
Dumny jak?
Paw.
Sprytny jak?
Lis.
Pracowity jak?
Mrówka.
Pszczółka.
Mrówka.
Pszczółka.
Mrówka!
Pszczółka.
Mrówka.
Zdrowy jak?
Koń.
Uparty jak?
Osioł.
Ha, łagodny jak?
Baranek.
<laughs> Natrętny jak?
Mucha.
<laughs> Powolny jak?
Ślimak.
No chyba żółw.
Żółw.
Ślimak. A wy? Jak myślicie, do jakiego zwierzaczka jesteście podobni? Zastanówcie się. <laughs> Widzę chyba tam same lwy. No dobrze, w takim razie pora rozpocząć nasze bajanie. Czy jesteście gotowi na bajki? Jesteście gotowi? W takim razie zaczynamy! Przyjaciele. Zajączek jeden młody, korzystając ze swobody, pasł się trawką i ziółkami w polu i ogrodzie, z każdym w zgodzie. A że był bardzo grzeczny, rozkoszny i miły, bardzo go inne zwierzęta lubiły. I on też, używając wszystkiego z weselem, wszystkich był przyjacielem.
Raz, gdy wyszedł w świtanie i bujał po łące, słyszy przerażające głosy trąb, psów szczekania, trzask wielki po lesie. Stanął, słucha, dziwuje się, a gdy się coraz zbliżał w hałas, wrzask srogi, zając w nogi. Spójrzszy się poza siebie, aż tu psy i strzelce. Strwożon wielce, przecież wypadł na drogę, od psów się oddalił. Spotkał konia, prosi go, iżby się użalił. Koń na to.
Nie mogę, ale od innych będziesz miał pewną załogę.
Jakoż wół się nadarzył, ratuj przyjacielu. Wół na to.
Takich jak ja pewnie niewielu znajdziesz. Ale poczekaj i ukryj się w trawie. Jałowica mnie czeka. Niedługo zabawię. Tymczasem masz kozła, co ci dopomoże.
Kozieł,
Żal mi cię, nieboże, ale ci grzbietu nie dam. Twardy, nie dogodzi. Oto wełnista owca niedaleko chodzi. Będzie ci miętko siedzieć.
owca rzecze.
Ja nie przeczę, ale choć cię uniosę pomiędzy manowce, psy dogonią i zjedzą zająca i owce. Udaj się do cielęcia, które się tu pasie.
Jak ja ciebie mam wziąć na sie, kiedy starsi nie wzięli?
Cielę na to rzekło i uciekło. Gdy więc wszystkie sposoby ratunku upadły, wśród serdecznych przyjaciół psy zająca zjadły.
Pies szczekał na złodzieja. Całą noc się trudził.
Obili go nazajutrz, że pana obudził.
Spał smacznie drugiej nocy. Złodzieja nie widział. Ten dom skradł?
Psa obili za to, że nie szczekał.
Teraz zobaczycie bajkę w wersji animowanej. Oto Kruk i lis. Ignacy Krasicki, Kruk i lis. Bywa często zwiedzionym, kto lubi być chwalonym. Kruk miał w pysku ser ogromny. Lis, niby skromny, przyszedł do niego i rzekł: Miły bracie, nie mogę się nacieszyć, kiedy patrzę na cię. Cóż to za oczy, ich blask aż mroczy. Czyż można dostać takową postać? A pióra jakie, lśniące, jednakie. A jeśli nie jestem w błędzie, pewnie i głos śliczny będzie. Więc kruk w kantaty, skoro pysk rozdziawił, ser wypadł, lis go porwał i kruka zostawił.
Każdy może zrobić sam inscenizację bajki w domu. Wystarczy mieć kolorowe tło, powycinane, powyszarpywane zwierzaki z papieru, komórkę, no i gotowe.
Spróbujcie, a przekonacie się, że to świetna zabawa. <laughs> Czapla, ryby i rak! Czapla stara, jak to bywa, trochę ślepa, trochę krzywa, gdy już ryb łowić nie mogła, na taki koncept wmogła. Rzekła rybom.
Wy nie wiecie, a tu o was idzie przecie.
Więc wiedzieć chciały, czego się obawiać miały.
Wczora z wieczora wysłuchałam, jak rybacy rozmawiali. Wiele pracy łowić wędką lub więcierzem. Spuśćmy staw. Wszystkie zbierzem, nie będą mieć otuchy, skoro staw będzie suchy.
Ryby w płacz! Żaby w płacz! A czapla na to.
Boleję nad waszą stratą. Lecz można temu zaradzić i gdzie indziej was osadzić. Jest tu drugi staw blisko. Tam obierzecie siedlisko. Chociaż pierwszy wysuszą, z drugiego was nie ruszą.
Więc nas przenieś, rzekły ryby. Wzdrygnęła się czapla niby. Dała się na koniec użyć. Zaczęła służyć. Brała jedną po drugiej w pysk, niby nieść mając, i tak pomału zjadając. Zachciało się na koniec skosztować i raki. Jeden z nich, widząc, iż go czapla niesie w krzaki, postrzegł zdradę, o zemstę się zaraz pokusił. Tak dobrze za kark ujął, iż czaplę udusił. Padła nieżywa. Tak zdrajcom bywa. Orzeł i sowa. Na jednym drzewie orzeł, gdy z sową nocował, że tylko w nocy widzi, bardzo jej żałował. Dziękowała mu sowa za politowanie. Wtem, uprzedzając jeszcze zorze i świtanie, wkradł się strzelec pod drzewo. Sowa to postrzegła i do orła natychmiast z przestrogą pobiegła. Uszli śmierci. A w ten czas rzekł orzeł do sowy: gdybyś nie była ślepą, nie byłbym ja zdrowy. Wół minister. Kiedy wół był ministrem i rządził rozsądnie, szły, prawda, rzeczy zwolna, ale szły porządnie. Jednostajność na koniec monarchę znudziła. Dał miejsce woła małpie lew, <laughs> bo ga bawiła.
Dwór był kontent, kontenci poddani z początku. Ustała wkrótce radość, nie było porządku. Pan się śmiał, śmiał minister, płakał lud ubogi. Kiedy więc coraz większe nastawały trwogi, zrzucono z miejsca małpę. Żeby złemu radził, wzięto lisa. Ten pana i poddanych zdradził. Nie osiedział się zdrajca i ten, który bawił. Znowu wół był ministrem i wszystko naprawił. Jak sami widzicie, bohaterami bajek Krasickiego nie zawsze są zwierzęta. Teraz opowiemy wam bajki, których bohaterami nie są ani zwierzęta, ani przedmioty, tylko ludzie. Tink, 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 tink. <laughs> Uciekam się, rzekł Damon, Aryście do ciebie. Ratuj mnie, przyjacielu, w ostatniej potrzebie. Kocham piękną Irenę. Rodzice i ona jeszcze na moje prośby nie jest nakłoniona. Aryst na to. Wiesz dobrze, wybrany wśród wielu, jak tobie w duszy sprzyjam. Mój przyjacielu, pójdę do nich za tobą. Jakoż się nie lenił. Poszedł, poznał Irenę i sam się ożenił.
Dewotka. Dewotce służebnica w czymsiś przewiniła, właśnie na ten czas, kiedy pacierze kończyła. Obróciwszy się przeto z gniewem do dziewczyny, mówiąc właśnie te słowa,
I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy!
biła bez litości. Uchowaj, Panie Boże, takiej pobożności.
Wystarczy! Wystarczy! Wolę jednak bajki o zwierzętach. A nie ma jakichś bajek o na przykład roślinach?
Dąb i dynia. Kiedy czas przyzwoity do dojrzenia nastał, pytała dynia dęba, jak też długo wzrastał? 100 lat.
<laughs> Jam w 100 dni wzeszła taką, jak mnie widzisz.
Dąb na to. Próżno ze mnie szydzisz. Pięknaś, prawda? Na pozór, na pozór też słyniesz. Jakieś prędko urosła, tak też prędko zginiesz. Tulipan okazały patrzył na to krzywo, że fijałek w przyjaźni zostawał z pokrzywą.
Nadszedł pan do ogrodu tegoż właśnie rana. Widząc, że pięknie zeszedł, urwał tulipana.
A gdy się do bukietu i fijałek zdarzył, chciał go zerwać. O, ale się pokrzywą poparzył. Patrzał na to tulipan, mądry poniewczasie.
I poznał, że przyjaciel, choć nierówny, zda się.
Uwaga, teraz nadszedł czas na bajki dla odważnych.
Mysz i kot.
Mysz, dlatego że niegdyś całą książkę zjadła, rozumiała, iż wszystkie rozumy posiadła. Rzekła więc towarzyszkom. Nędzę waszą skrócę, spuśćcie się tylko na mnie, ja kota nawrócę. Posłano więc po kota. Kot, zawżdy gotowy, nie uchybił minuty, stanął do rozmowy. Zaczęła mysz egzortę. Kot jej pilnie słuchał, wzdychał, płakał. Ta widząc, iż ją udobruchał, jeszcze bardziej wpadła w kaznodziejski zapał. Wysunęła się z dziury, a wtem ją kot złapał. Słoń i pszczoła. Niechaj się nigdy słaby na mocnych nie dąsa. Zaufana tem pszczoła, że dotkliwie kąsa, widząc, iż słoń ogromny na łące się pasie, a na nią nie uważa. Choć przybliżyła się, chciała go za to skarać. Gdy kąsać poczęła, cóż się stało? Słoń nie czuł, a pszczoła zginęła. Zmordował się na koniec ten, co bajki prawił. Żeby więc do ostatka słuchaczów zabawić, rzekł.
Opowiem wam jeszcze jedną, o której nie wiecie. <clears throat> Bajka poszła w wędrówkę. Wędrując po świecie, zaszła w lasy głębokie. Okrutni i dzicy napadli ją z hałasem wielkim rozbójnicy.
A widząc, że ubrana bardzo podle była, zdarli suknię.
Aż z bajki prawda się odkryła.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.